Partnerem głównym kanału jest Poszetka. Wspieraj niezależne media takie jak Niepoprawny Dyplomata na Patronite.
Dzień dobry Państwu, kanał Niepoprawny Dyplomata w ekipie Miłosz Sowa, Mikołaj Teperek, Tomasz Winiarski. Przenosimy się do Ameryki, ale Ameryki Łacińskiej, Południowej, a dokładnie do Argentyny. Już teraz media na całym świecie mówią, Trump nie tylko uratował Mileiego, zainwestował w swoją wizję globalnej prawicy. Wynik wyborów połówkowych w Argentynie to mandat na rewolucję. I co to znaczy dla Argentyny? Dzisiaj z panami w redakcji Niepoprawny Dyplomata porozmawiamy właśnie o tym, ale najpierw słowo do was, drodzy widzowie, ponieważ jako kanał Niepoprawny Dyplomata zawsze jak zaczynamy odcinek, wiecie, że ubieramy się w garnitury poszetki, tak jak teraz właśnie w nich siedzimy i dyskutujemy elegancko razem z wami. Tak samo druga plansza, którą zawsze pokazujemy, to ta plansza chyba najrzadziej klikalna, czyli ta o Patronite. Ale teraz mamy pomysł, jak możemy zaangażować was do kolejnych działań. I wpadliśmy na pomysł, żeby zorganizować spotkanie z wami, spotkanie z widzami, które byśmy chcieli zorganizować w rocznicę pierwszej, w pierwszą rocznicę nowej kadencji Trumpa, żeby podsumować z wami ten rok i dwudziestego stycznia w środę już teraz myślę, że mogę was zaprosić. Podam wam jeszcze więcej informacji, gdzie dokładnie, o której, kto z nami będzie, bo nie będziemy tylko my i my będziemy mogli się z wami spotkać na żywo. Już taką salę wstępnie zarezerwowaliśmy. Chcemy już was zaprosić, także rezerwujcie e, czas na dwudziestego stycznia dokładnie w Warszawie. Ale fajnie by było, gdybyśmy mogli razem z wami tworzyć tego typu imprez czy spotkań, dyskusji, debat więcej. Stąd prośba, żebyście dołączyli się do nas także na e, platformie patronite kropka pl e, ukośnik niepoprawny dyplomata. Drodzy Państwo, przechodzimy do wyborów w Argentynie. Tomaszu, słyszałem, że te wybory Milei, ten cały eksperyment libertariański, też dzisiaj mam taki krawat właśnie też od Poszetki, bardzo libertariański, w tą libertariańską pochodnię, którą oni stworzyli we współpracy dla Fundacji e, Wolności i Przedsiębiorczości Jacka Spendla, który też u nas wielokrotnie gościł. Dostałem od nich właśnie w prezencie niegdyś taki krawat, właśnie nomen omen z Poszetki. Czy to zwycięstwo to było zwycięstwo Trumpa?
Moim zdaniem w, przynajmniej po części na to pytanie trzeba odpowiedzieć, że tak. Donald Trump już <clears throat> udowodnił, od wielu lat zresztą my to głosimy na tym kanale, że Donald Trump jest takim czempionem prawicy, nie tylko tej amerykańskiej, nie tylko ruchu MAGA, ale także prawicy, która jest poza Ameryką, prawicy światowej, światowego ruchu konserwatywnego, kontrrewolucji konserwatywnej, której tak bardzo obawiają się przedstawiciele lewicowo-liberalnego establishmentu, który się zabetonował w mediach, w świecie show biznesu, w wielu krajach, na wielu rynkach. No i właśnie u władzy w bardzo wielu krajach, chociażby w strukturach Unii Europejskiej, to widać jak w soczewce. Natomiast widzimy tą kontrrewolucję konserwatywną i nawet Donald Trump, który udzielił poparcia polskiemu prezydentowi dzisiejszemu Karolowi Nawrockiemu, przecież także, jak już tutaj nad Wisłą się szeroko komentuje, przyczynił się do zwycięstwa Nawrockiego. A wiemy, że to zwycięstwo było niewielką różnicą głosów, także takie błogosławieństwo Trumpa, który ma szacunek wśród wielu przedstawicieli konserwatywnego elektoratu w Polsce, było nie bez znaczenia. I dokładnie taki sam modus operandi występuje w Argentynie, a może nawet w jeszcze większym stopniu w Argentynie to błogosławieństwo Trumpa bardzo wyraźne, za chwilę o tym powiem, bo to było też podszyte pewną polityką finansową, było absolutnie kluczowe dla zwycięstwa Javiera Milei. Tuż przed tymi październikowymi, październikowymi wyborami midterms elections, czyli wyborami uzupełniającymi do parlamentu, podobnymi w swej mechanice do tych amerykańskich, Donald Trump zrobił wejście all-in, stawiając wszystko na jedną kartę, na kartę Javiera Mileja i jeszcze podczas wizyty Mileja w Białym Domu, bardzo przyjaznej, serdecznej, Donald Trump ogłosił wielki pakiet pomocy dla Argentyny, która przecież wybrała Mileja do władzy dlatego, że boryka się z poważnym kryzysem finansowym. Dopiero Milei miał być tą receptą na ten fatalny, bardzo um, dający się we znaki kryzys gospodarczy z ogromną, szalejącą hiperinflacją. I Trump ogłosił czterdzieści miliardów dolarów amerykańskich pomocy, w tym dwadzieścia miliardów swapu walutowego i dwadzieścia miliardów pożyczek prywatnych. Jeden warunek, który postawił. Jeśli Milei przegra, jesteśmy out. We are out. Przestajemy wam dać pieniądze. Że pieniądze są tak długo od Amerykanów, jak długo Milei jest przy władzy. I Argentyńczycy ten komunikat odebrali. Wśród nich bardzo wielu to byli twardzi, twardzi zwolennicy Mileja, ale ci, którzy się mogli wahać, mieli jasny komunikat z Białego Domu. Jeżeli Milei zostanie e, ogłoszony przegranym, no to koniec pomocy od Trumpa, od Białego Domu, od, od państwa amerykańskiego. Dlaczego? Trump tego nie argumentował tym, że po prostu lubi Mileja. Trump argumentował tym, że Milei jest politykiem, tak ja się z tym w pełni zgadzam, który może Argentynę faktycznie uratować dzięki prowolnorynkowym, prokapitalistycznym reformom, których dawno a kontynent Ameryki Południowej nie widział na swoim podwórku. I Trump powiedział, każdy inny, kto przyjdzie za niego, jakiś lewicowy populista, na wzór chociażby tych, którzy rządzą w Brazylii teraz czy w Kolumbii, będą kraj rujnowali i nie będę jako amerykański prezydent pompował pieniędzy w z góry skazany na porażkę projekt.
I tylko dopowiem, że to nie był zwykły gest właśnie przyjaźni, to był naprawdę silny turbo boost politycznego poparcia. Trump także wsparł Mileja na Twitterze, na mediach społecznościowych, zalewając je serią wpisów sugerującą, że Milei to mój e, przyjaciel, ja daję mu oficjalny endorsement. Nawet sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych, Bessent, nazwał Argentynę kluczowym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych. I te wszystkie działania, zarówno w wymiarze retorycznym, jak i ta pomoc finansowa czterdzieści miliardów baksów, to przecież piechotą nie chodzi, to wszystko spowodowało na przykład to, że doszło do stabilizacji peso, czyli waluty w, Argen-, w Argentynie. To uratowało gospodarkę przed krachem i jakby ta obietnica MAGA dla Argentyny, dla Argentyny Mileja, zmobilizowała wyborców, co było widać w ogromnych liczbach, chociażby Buenos Aires, jak większość miast w Ameryce dużych, tak również w Ameryce Południowej, w Argentynie Buenos Aires to do tej pory bastion lewicy raczej. A kto tam wygrał? La, La Libertad, ruch Javiera Milei, także to jest jakby miara tego zwycięstwa, że nawet w Buenos Aires partia Milei, La Libertad Avanza i sam Javier Milei odnieśli spektakularne zwycięstwo, no i to w dużej mierze dzięki Trumpowi.
Ale Trump nie jest jedynym sojusznikiem Mileiego, bo dość często widzieliśmy zdjęcia takie Elona Muska z piłą mechaniczną. Miłoszu, to także jest sojusznik dość spory Mileiego, Elon Musk.
No tak, istotnie. Tutaj widzimy także, że Elon Musk jest także przedstawicielem tej prawicy współczesnej, tej konserwatywnej kontrrewolucji, tak powiedział Tomek, i tutaj te wszystkie te, te drogi, te interesy się krzyżują także w przypadku Muska i Mileiego i widzimy, że także jest jego, także Musk oferuje tutaj wsparcie dla prezydenta Argentyny, no i No i, no i to wsparcie procentuje, procentuje tą wygraną teraz w tych wyborach, która no nie, nie była, która odbywała się w trochę warunkach pewnej takiej delikatnej niepewności, gdyż może wyprzedzę fakty tutaj koledzy, ale no już urzędowanie Mileiego już zostało obarczone pewnym skandalem korupcyjnym związanym z jego siostrą, gdyż tam siostra jego jest zamieszana w, w, w takie różne po prostu skandale, że chce sobie tam pewne procenty od pewnych zleceń odpisywać dla siebie i nawet to zostało nagrane, że sam Milei został o tym poinformowany, ale on jakby odrzucał te, oskarżenia i nazywał, że to taka rosyjska dezinformacja, że to próba takiego spowodowania tego, żeby przegrał wybory, no bo tutaj musimy też zaznaczyć, że Argentyna teraz pod rządami Mileiego jest nastawiona antyrosyjsko i proamerykańsko, a to nie jest tak częste w Ameryce Południowej, Łacińskiej, gdzie widzimy, że Rosjanie mają swoje tak bazy poparcia. Mamy przecież komunistyczną Kubę, mamy Wenezuelę, o której mówiliśmy niedawno w odcinku, mamy też teraz jakby Brazylię, która przesunęła się znowu na lewo politycznie, no ale tutaj wyjątek stanowi ta Argentyna teraz, która jest taka bardzo na prawo, konserwatywna i trzyma z Ameryką.
Jakie właściwie e, zmiany najbardziej dotknęły e, zarządów Mileiego obywateli Argentyny? Kto na tym zyskuje najbardziej, a kto na tym stracił? Czy może jednak jest to Prosperita? No, skoro taki bogaty kredyt zaufania dosłownie i w przenośni otrzymuje partia Mileiego i on także, oczywiście przy niemałym wsparciu międzynarodowym, jak bardzo ta sytuacja jest sztucznie pompowana, a jak bardzo rzeczywiście e, ta gospodarka Argentyny e, kwitnie. Tomaszu.
No, Milei oczywiście zaczął wprowadzać <clears throat> ten wielki eksperyment gospodarczo-społeczny w postaci zwrócenia Argentyny na tory zmierzające ku wolnemu rynkowi kapitalizmowi. I to w takiej bardzo e, konserwatywnej e, szkole. Tutaj e, no, można upatrywać inspiracji w takich myślicielach ekonomii jak Milton Friedman chociażby, czyli bardzo mocno, silnie wolnorynkowe, bezkompromisowe tutaj podejście, jeśli chodzi o kapitalizm i wolny rynek. I na przykład Milei przede wszystkim obiecywał cięcia, cięcia marnotrawstwa pieniędzy na wydatki publiczne, chociażby na armię urzędników, czyli bardzo podobny mo- model do działania Donalda Trumpa i Elona Muska zresztą. I to było takie wprowadzenie terapii szokowej w postaci tych cięć. Na przykład zlikwidował wiele ministerstw. Pamiętamy taką słynną konferencję prasową Javiera Mileia właśnie po jego zwycięstwie w walce prezydenckiej, gdzie on przykleił na tablicy całą masę, jego zdaniem bezsensownych, marnotrawiących pieniądze podatnika ministerstw, ministerstw, ministerstwo jakieś tam równouprawnienia, ktoś powie ministerstwo gender, ministerstwo sportu, całą masę tych ministerstw wypisał i tylko podchodził i zrywał. Mówił, to ministerstwo równouprawnienia afuera, czyli precz, ministerstwo gender afuera, ministerstwo kultury afuera, nie potrzebujemy ministerstwa kultury, rząd nie będzie ingerował, niech się kultura rozwija sama, niech wolny rynek to rozwija, niech ludzie tworzą kulturę, tworzą sport bez konieczności, żeby nad tym wszystkim pieczę sprawowali urzędnicy opłacani za ciężkie pieniądze. W skrócie, marnotrawstwo publicznych pieniędzy na urzędasów, afuera. To był przekaz bardzo wyraźny Javiera Milei.
Więc to się skończyło oczywiście zwolnieniami dziesiątek tysięcy urzędników. Zamroził wydatki na zdrowie i edukację, które uważał za po prostu marnowanie pieniędzy, bo te pieniądze się rozchodziły, budżet tego nie wyrabiał. Inflacja spadła prawie o trzysta procent w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, do trzydziestu procent we wrześniu tego roku, a Argentyna osiągnęła pierwszą nadwyżkę budżetową od prawie piętnastu lat, co pokazuje, że dopiero Milei miał pierwsze efekty, które mogły zdradzać coś na kształt uzdrowienia gospodarczego. No jeżeli mamy cały czas deficyt budżetowy i nagle przychodzi Milei, owszem, robi bolesne zaciskanie pasa, robi cięcia, one mogą się odbijać czkawką w niektórych kręgach społecznych przez pewien czas, no bo to są, to jest terapia szokowa, ale za chwilę mamy po krótkim czasie jego rządów pierwszą sytuację od czternastu piętnastu lat, kiedy jest ta nadwyżka budżetowa, to pokazuje, że to działa. Ewidentnie, przynajmniej na tym etapie, w tym wymiarze. No, gospodarka Argentyny, też tutaj zerkam na dane, odbiła się w sierpniu tego roku o trzy dziesiąte procent. Napływają inwestycje, szczególnie w rolnictwo i górnictwo, obszary, które były mocno dotknięte kryzysem gospodarczym sprzed ery przybycia Javiera Milei. Ale niestety to też jest okupione, tak jak mówiłem, no, pewnymi stratami, które dotyka, czy, czy jakby negatywnymi sytuacjami, które dotykają inne, inne grupy społeczne. Na przykład, co tu można wymienić? Ubóstwo w Argentynie wzrosło, wzrosło do pięćdziesięciu trzech procent, bezrobocie do siedem i dziewięć dziesiątych procent, a deindustrializacja bije w klasę średnią. I dlaczego o tym mówię? Bo no, Milei też nie ukrywał tego, że te jego reformy będą przez pewien czas bolesne i trudne dla niektórych ludzi, no bo nie da się inaczej naprawić gospodarki. To jest podobna retoryka, którą Polacy mogą pamiętać, nasi polscy widzowie, z czasów, kiedy Leszek Balcerowicz również próbował uzdrowić, jak twierdził, polską gospodarkę. Czy uzdrowił, czy nie, to napiszcie w komentarzach, czy jesteście team Balcerowicz, czy wręcz przeciwnie, ale on też twierdził, że po okresie socjalizmu, socjaldemokracji, marnotrawienia pieniędzy na lewicowy populizm należy uzdrowić gospodarkę, ale to zaciskanie pasa będzie przez pewien czas oznaczało pogorszenie jakości życia dla niektórych ludzi, zanim powrócimy do ery prosperity. No więc w skrócie polityka Milei to taki ultraliberalizm gospodarczy, coś, co przywołuje na myśl rozwiązania z czasów Ronalda Reagana, Margaret Thatcher. On się sprzeciwia też takim lewicowym wymysłom, jak na przykład ultra, taki ultraradykalny feminizm. O tym już, o tym już mówiłem. Natomiast no właśnie, niektórzy krytycy zwracają uwagę, że te jego reformy, chociaż w wielu wymiarach dają wymierne, pozytywne rezultaty gospodarcze, to jednak no, nie wszyscy, prawda, na tym zyskują. I mamy na przykład Argentynie, Argentynę, która liczy na tą stabilność, na, na normalizację gospodarczą, ale jednocześnie ma świadomość ryzyka, że gospodarka z jednej strony rośnie, ale z drugiej strony rośnie nierówno. Bogaci kwitną, bogaci zarabiają coraz większe pieniądze, dla nich jest od razu bardzo dobrze, bo uwolnił rynek, uwolnił wiele przepisów, które no, na przykład ograniczały możliwość prowadzenia działalności gospodarczej, ale z drugiej strony na tym etapie jeszcze podnoszenia się z kryzysu biedni cierpią i biedni dostają po kieszeni. Jest coraz lepiej, ludzie, mam wrażenie, ufają Mileiowi, że z czasem wszystkim poprawi się w Argentynie, bo na to wskazuje też historia ruchu kapitalistycznego, historia, teoria gospodarek socjalistycznej kontra kapitalistycznej, że w kapitalizmie ostatecznie, mimo że bogaci bogacą się szybciej i że często rosną nierówności społeczne, to mimo wszystko i tak nawet tym ludziom na niższych warstwach drabiny społecznej też się żyje dużo lepiej, więc bogacą się wszyscy, tylko nie w równym tempie. Dlaczego? Because money makes money, tak? Pieniądze rodzą pieniądze, więc kto ma więcej pieniędzy, siłą rzeczy zawsze będzie się szybciej, szybciej bogacił niż ktoś, kto ma tych pieniędzy mniej. Ale chodzi o to, żeby się wszyscy bogacili, żeby wszystkim się żyło lepiej i to jest, mam wrażenie, taka droga, na którą kroczy Argentyna i trzymam mocno kciuki za Javiera Mileia, bo choć być może nie zgadzam się ze wszystkim, co on mówi, musiałbym skrupulatnie przeanalizować każdą jego wypowiedź, szczególnie w kwestiach różnych, różnych polityki wewnętrznej, polityki zagranicznej, ale generalnie podoba mi się kierunek oparty o ten kierunek na wolność. Wolność osobista, wolność słowa, którą podkreśla Milei, wolność gospodarcza, wolny rynek i kapitalizm. Mi się wydaje, że to jest polityka bardzo bliska Trumpowi, bliska też mi, więc ja trzymam za ten projekt Milei bardzo silno, silnie swoje kciuki.
Zabrzmiało też trochę tą teorią dripping down economy, czyli ekonomia skapywania, też słynna z czasów Donalda Trumpa, ale pytanie następujące geopolitycznie. Po co Ameryce, Trumpowi Argentyna? Czy to jest wsparcie takie ideowe, bo po prostu myślimy podobnie, mm, mamy podobne cele, podobną y, vibe, czy, czy to jest, czy Argentyna Stanom Zjednoczonym jest potrzebna do jakiejś szerszej rozgrywki, czy to finansowej, ekonomicznej w kontekście na przykład sprzedaży sprzętu militarnego. Po co Trumpowi ta Argentyna?
Miłosz, możesz zacząć? Ja potem
Tak, cóż, ja uważam, że tak mówiłem we swojej wcześniejszej wypowiedzi, może być też w działaniach Trumpa, Białego Domu obecnego, ta chęć te, tej przeciwwagi w Ameryce Łacińskiej, takiego mm, rywalizacji z tymi wpływami rosyjskimi, chińskimi w tym, na tym regionie, na tym kontynencie, gdyż mm, mówiłem, mówiłem we, także w, chwilę temu, że mamy przecież Wenezuelę, komunistyczną Kubę, mamy Brazylię, która jest też dosyć teraz na lewo, mamy kilka państw, które są no, wrogie U S A i utrzymują bliskie kontakty właśnie z tymi reżimami, a Ameryka, no cóż, pod, pod rządami Donalda Trumpa prowadzi aktywną politykę zagraniczną i chce właśnie mniej lub bardziej yy, walczyć z tymi wpływami rosyjskimi czy chińskimi na świecie. A mówiąc o geopolityce, geografia Argentyny pokazuje, że nie jest to mały kraj, że jest to naprawdę dosyć duży kraj, dosyć też ludny, więc też także ma pewne surowce, ma pewnie, tam istnieje także rynek na przykład wołowiny. Widzimy teraz Unia Europejska będzie podpisywać w grudniu umowę Mercosur handlową, między innymi z Argentyną, więc widzimy, że jest to także dosyć pokaźny rynek, pokaźna gospodarka i, i to dobrze uważam jako mi, jako Amerykaniście, jako osobie, która Ameryce życzy dobrze, dobrze widzieć, że Ameryka zyskała no, takiego sojusznika, który też tutaj warto powiedzieć, Argentyna, sam Milei jest, naturalnie ma poglądy proamerykańskie, pro-cywilizacja zachodnia, nie jest tutaj jakimś pod wpływem jakiegoś koła, jakiegoś lobby, nie wiem, proamerykańskiego, czy jakiegoś zamachu stanu, gdyż ten region jest znany z pewnej niestabilności politycznej, której, a którą Argentyna też teraz przeżywa. No miejmy nadzieję, że z tego wyjdzie, przynajmniej na, teraz na ten krótki czas. I tutaj, ta, i tutaj Trump, jego administracja, no spisuje się dosyć dobrze, że oferuje wsparcie, ale także je, je daje Argentynie i jest także, może być pewnym też przyczółkiem w tej być może przyszłej konfrontacji z Wenezuelą, do której U S A być może się zbierają do tej, do tej po prostu no, zmiany władzy tam. To, to, to co mówiliśmy też, drodzy widzowie, w poprzednim odcinku o Wenezueli. Jakby jak ktoś by chciał więcej tutaj tych kontekstów, tych tematów latynoamerykańskich, no to zapraszam was do tamtego odcinka. To był poprzedni odcinek, więc znajdziecie.
Ja, mhm. Ja tylko, ja tylko dodam, że właśnie oprócz tego, że Milei jest kimś, kto podziela wizję wolnego rynku, antykomunizmu, e, którą też Trump wspiera, To jest bardzo ważne, bo no, Ameryka traktuje Argentynę Mileja jako tego najbliższego sojusznika w Ameryce Południowej. Dlaczego? To jest wielka dla Ameryki szansa, to partnerstwo z Milejem, na odwrócenie niekorzystnego trendu, który dominował w tej części globu, w Ameryce Południowej, po dekadach peronizmu, który przecież dominował, dominował jako lewicowa ideologia i całej masie innych lewicowych rządów w Ameryce Południowej. Przecież pamiętamy lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, jak bardzo kraje Ameryki Południowej były ogarnięte lewicowymi doktrynami i stanowiło to zagrożenie dla amerykańskich interesów. Do tego stopnia, że Amerykanie poprzez różne operacje, chociażby C I A, wspierali ruchy antylewicowe, no, poprzez właśnie różne, różne misje w Ameryce Południowej, czasami nawet do tego stopnia, że Amerykanie wspierali prawicowych, autorytarnych przywódców, którzy rządzili w Ameryce Południowej bardzo trwa, twardą ręką, co było polityką oczywiście kontrowersyjną i często jest tak przedstawiane, ale dla Ameryki to była jedyna szansa na zatrzymanie pochodu lewicowego, który przetaczał się w tamtym okresie przez Amerykę Południową, a który groził tym, że Związek Radziecki zyska wpływy w Ameryce Południowej i na przykład niczym na Kubie będzie mógł rozlokować swoje wyrzutnie rakiet czy bazy wymierzone w Amerykę właśnie w Ameryce Południowej. Dzisiaj z tego samego powodu też Trump próbuje obalić reżim lewicowego, lewackiego Maduro. Z wielu powodów, nie tylko chodzi o walkę z narkotykami, ale także o całe zagrożenie, jakie ze strony Maduro płynie w kierunku Ameryki. Również trzeba pamiętać o bardzo istotnej rzeczy, jaką jest BRICS. Argentyna za rządów Mileja jasno wyraziła sprzeciw wobec tego nieformalnego takiego bloku ekonomiczno-politycznego rozumianego jako BRICS, który jest no, wymierzony w, w Zachód, wymierzony w Stany Zjednoczone. Tworzą go takie kraje jak Chiny i Rosja przede wszystkim, czyli główni adwersarze Ameryki, a wspierają Indię, czyli taki kraj bardzo śliski, bo z jednej strony Amerykanie z nimi flirtują, próbują się z nimi dogadywać i Indie trochę grają na, na, na dwa kierunki, ale jednocześnie w sprawie na przykład silnych sankcji na Rosję w ogóle nie współpracują, więc Indie są bardzo niepewnym krajem, który próbuje na, na własną rękę wszystko rozgrywać i, i wcale nie może Zachód na Indię liczyć. Mamy Brazylię również obecnie pod rządami lewackimi, która wspiera BRICS, wspiera Rosję. Doszła, doszły Egipt, Iran, Zjednoczone Emiraty Arabskie, ale zobaczmy Iran, czyli mamy oś Rosja, Chiny, Iran, najwięksi adwersarze Ameryki, którzy tworzą jakiś sojusz pod nazwą BRICS i nic dziwnego, że Argentyna, która miała zaproszenie do tego sojuszu i pod lewackim rządem być może by mogła do niego przystąpić, za rządów Javiera Mileja mówi twarde weto, twarde nie dla tej idei i wspiera Amerykę w również na arenie międzynarodowej, bo nie tylko jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie i wiele innych amerykańskich kierunków działań, ale także jeśli chodzi o Bliski Wschód, jeśli chodzi o politykę wobec Izraela, również Milei stoi murem za Stanami Zjednoczonymi, więc jest to po prostu partner bardzo dla Ameryki wygodny, wiarygodny, na wielu płaszczyznach, również w kontekście ewentualnych napięć na linii Waszyngton-Caracas, czyli, czyli z Wenezuelą jakieś tam konflikty, które się gdzieś na horyzoncie rysują, więc mamy całą masę geopolitycznych powodów, dla których Ameryka wspiera Mileja. A interpersonalne relacje między samym Trumpem a Milejem, czy Elonem Muskiem a Milejem, to jest tylko dodatek do całej tej gry geopolitycznej, która uzasadnia świetne, bliskie partnerstwo między tymi dwoma krajami.
Iście memiczny prezydent, czy szaleniec, czy jednak geniusz? Piszcie w komentarzach, a my zachęcamy do wsparcia kanału Niepoprawny Dyplomata na Patronite. Linki znajdziecie w opisie. Zachęcamy także do zostania z nami na kolejne odcinki, które na kanale już niebawem. Subskrybujcie i zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Do zobaczenia. Cześć.
Trzymajcie się, cześć. Na ostatnie słowo tylko chciałem dodać, bo znajdziecie w polskich mediach być może informację, że o, Milei to jest krytykowany w Argentynie, ale pamiętajcie, jakie jest jego zwycięstwo. Ja tylko przeczytam, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Z trzydziestu siedmiu miejsc w Izbie Deputowanych osiągnęli dziewięćdziesiąt dwa miejsca, czyli wzrost o sześćdziesiąt cztery mandaty. To jest naprawdę miażdżące dla peronistów zwycięstwo, dla La Libertad, które zmiażdżyło peronistów oczywiście i oni mają dzięki temu możliwość blokowania wet opozycji i ochronę przed impeachmentem, więc przewaga partii Mileja jest gigantyczna, co pokazuje, że naród Argentyny póki co daje pełną aprobatę dla jego działań. Dziękuję.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.
Cześć.